Dobry lot. I dzisiaj będziemy robić właśnie po powrocie z Holandii losowanie. Tutaj mieliśmy też taką kolejną aukcję charytatywną, ponieważ wiadomo, no, w tamtym roku, czyli pewno w 2019 przekazaliśmy gdzieś pewno z 30 gołębi na aukcje charytatywne, w których zawsze bierzemy udział. Jeszcze nie było pewno takiej, ogólnie jeżeli chodzi właśnie o dzieci, o pomoc, nie było jeszcze takiej sytuacji, żebyśmy odmówili podarowania gołębia na taką aukcję, a teraz, że też robiliśmy jeszcze dla małej Marysi aukcję. To można powiedzieć taki konkurs zrobiliśmy charytatywny z tego względu, że już nie mieliśmy kompletnie co ofiarować w tym roku, dlatego zrobiliśmy bon na naszego wosa, na dziecko naszego wosa, który był drugi między innymi na Portugalii z najlepszego samca rozpłodowego, wosa czerwonego, który był drugim asem na Portugalii. Postanowiliśmy go, odkupiliśmy go i po nim właśnie, a z drugiej strony matką tego gołębia, tego bonu, na który właśnie jest akurat to losowanie się teraz odbędzie, jest samiczka, która była 16. lotniczką Polski w kategorii na młode, była drugim lotnikiem okręgu Bielsko-Biała, tam hodowca sobie, pan Dyduch od nas zakupił tego gołębia do lotu jeszcze wcześniej, no i od razu zakupił sobie 2 czy 3 gołębie i jeden był drugim lotnikiem okręgu Bielsko-Biała. Myśmy tego gołębia właśnie w tym roku udało się nam go z powrotem odkupić do naszej hodowli, także z takiej rewelacyjnej pary, no rewelacyjnie one są pierwszy raz ze sobą, ale z dwóch takich fajnych gołębi młody, który właśnie się wykluje, zostanie podarowany. Zaraz ktoś wylosuje tego gołębia. Tutaj aukcja była właśnie nie aukcja, tylko wklejało się potwierdzenia tam przelewu. Można było przelać 1 zł, 2, 5, 10, 50, 100 zł na konto właśnie Marysi, fundacji. I tutaj właśnie wszystkich hodowców wypisaliśmy na Facebooku, którzy zamieścili to potwierdzenie wpłaty. Mamy tu pewno około 30 losów. Właśnie przeczytam teraz wszystkie, żeby było, że wszystkie trafiają do tej szklanej kuli, żeby nie było, że ktoś był pominięty i zaraz po prostu wylosujemy jedną osobę. A więc zaczynamy, żeby nie przedłużać. Pierwsza osoba Grzegorz Sojka. Zwijamy i wchodzi do... Kolejna osoba, jaka to była, Karol Waśkowski. Miętolim i wkładamy następną osobę. Mateusz Kiebała. Adrian Wierzchowski. Damian Nowicki. Tutaj właśnie robimy takie, żeby było, że każdy ma szansę, że nikt nie był pominięty. Dlatego wypisałem sobie właśnie teraz po powrocie Marcin Skałka. Wszystkie te nazwiska, które wpłaciły. I mam przynajmniej czarno na białym. Damian Aleksanderek. Aleksanderek, tak. Sam pisałem, a się czasem odczytać nie mogę, tak na szybko się robiliśmy. Mariola Tarasek. Robiliśmy właśnie na szybko te losy. Marcin Przetacki. Adrian Brynarski.
Grzegorz Choroszczak. To akurat mamy puste losy, jeszcze mi się zaplątały. Damian Plesiak. Grzesiek Stupak. Przemek Komór. No ale tutaj też panie będziemy mieć. Piotr Grochowski. Tomasz Kowalczyk. Daniel Napierała. Izabela Ossowska. Adi Lashi. No to nazwę Arek Tacyn. Tak przepisywaliśmy, jak to się nazywa na Facebooku, na profilu. Ewa Pury. Dawid Bieńkowski. Monika Czuba-Flis. Kamil Gajcy. Ania Maria Kiernozek. Marek Janżewski. Miłosz Węgrzynowicz. Marek Łyjak. Andrzej Baran. Oj. Andrzej Baran. Adrian Brzuskiewicz. Maciej Berger. Paweł Sojda. Krystian Trybulski. I tutaj właśnie zamieszamy sobie, żeby nie było, pomieszam. Ci, co byli wcześniej i ci, co byli później. W tej wielkiej naszej puli. Jak w totolotku nie wypadnie nam żadna kula. I teraz patrzę sobie prosto do kamery, żeby nie było.
Powiedz, kiedy przestać.
Już.
I wylosowała mi się ta karteczka pojedynczo. I osobą, która wygrała, jest Grzegorz Sojka. Także gratulacje dla Grześka. Grzegorz Sojka. Widać. Akurat tak sobie myślałem, bo to jest właśnie taka bardzo miły pan, osoba, która właśnie zawsze wspiera takie aukcje charytatywne i tak dalej, mobilizuje wszystkich i ja w sumie szczerze powiedziawszy bardzo się cieszę, że do takiej osoby trafi ten gołąb, bo naprawdę ten hodowca sobie bardzo mocno na to zasłużył. Jest to bardzo życzliwy, fajny hodowca i w stosunku dla innych hodowców i dla tak samo jak trzeba wspierać jakieś aukcje charytatywne czy coś, także Grześkowi serdecznie gratulujemy i zaraz do niego już pędzę napisać na Messengerze, że wygrał, także dziękujemy serdecznie za uwagę, no i cóż, no i zachęcamy, żeby wspierać faktycznie potrzebujących, tak jak nieraz ktoś są coraz bardziej popularne się robi wśród hodowców, jeżeli chodzi właśnie o te aukcje charytatywne. Jeżeli ktoś ma możliwość, czy to będzie złotówka, 2, 5, czy zalicytować, podbić jakiegoś gołębia, to jest zawsze fajne, miłe, paręnaście, czy tam kilka, jeden. Wiadomo, każdy pomaga na tyle, na ile może, ale tam zawsze jakiś tam gołąb czy bon, talon nigdy nikogo nie zbawi, w cudzysłowie, także nieraz jastrząb więcej gołębi zabierze niż na te aukcje charytatywne można oddać, także dziękujemy serdecznie za uwagę, powodzenia, dobry lot.